Hej, z tej strony witam was Dante dziewięć siedem siedem w kolejnym odcinku Super Mario All Stars. Trzy gry z kompilacji za nami, pora na czwartą i ostatnią, przynajmniej w tej wersji składanki, czyli Super Mario Bros. trzy, wydane oryginalnie w Japonii w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Tu mamy pokazaną datę, kiedy gra wyszła w Stanach Zjednoczonych. Odniosła ona wielki sukces, wzięła podstawy Super Mario Bros. jeden i przebudowała je jednocześnie tak, żeby mieć masę nowości, ale jednocześnie tak, żebyśmy dalej czuli, że gramy w to samo stare, dobre Super Mario Bros. W takim razie zaczynamy przygodę, a raczej zaczynamy przedstawienie. Mamy, jak kurtyna się podnosi, bracia Mario walczą między sobą. Mamy tutaj tryb multiplayer Super Mario Bros. jeden, czyli coś jak gorące krzesło, że jedna osoba gra, druga obserwuje. Jak tamta skończy, to ta druga przejmuje kontrolę. Być może ograniczenia sprzętowe N E S-a nie pozwalały na to, żeby dwie osoby w tym samym momencie grały w te poziomy. Możemy jednak na mapie świata stanąć na tym samym polu i z sobą zawalczyć. Mamy taką wtedy minigrę w stylu Mario Bros. tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Zaznaczam, że Mario Bros. To nie jest ta sama gra co Super Mario Bros. To jest zupełnie inny tytuł. I tam, która osoba wygra, ta przejmuje kontrolę i steruje na mapie świata. Widzę, że tutaj możemy też po prostu wybrać opcję trybu bitwy, bez wchodzenia do gry i wchodzenia na mapie świata. Chyba nie było tego oryginalnie, tylko zostało dodane. Bierzemy w takim razie typ dla jednego gracza i gramy jako Mario. Myślę, że bracia Mario powinni ze sobą współpracować. Fabularnie wygląda to tak, że Bowser został pokonany, księżniczka Peach uratowana i pokój w Grzybowym Królestwie, czyli Mushroom Kingdom, przywrócony. Jednakże Mushroom Kingdom, Grzybowe Królestwo, stanowi przejście do Mushroom World, Grzybowego Świata, gdzie są różne królestwa rządzone przez dobrych królów. Bowser jednak wysłał swoje dzieci, czyli Koopalings. I tu pragnę zaznaczyć, że to są jego dzieci yy, tutaj podane, natomiast Shigeru Miyamoto potwierdził jakiś czas temu, że to jednak nie są jego dzieci, więc to nie jest już kanoniczne, to są jego podwładni po prostu. No i nie są oni spokrewnieni raczej z Bowserem. Yy, jego dzieci po prostu, przepraszam, nie jego właśnie dzieci, no załóżmy, że jego dzieci w Super Mario Bros. trzy, jeśli liczymy to, co później Shigeru Miyamoto powiedział, yy, wykradły różdżki, magiczne różdżki tym królom i zmienili tych królów właśnie w zwierzęta, przejmując kontrolę nad różnymi królestwami. Teraz bracia Mario zostali wysłani przez księżniczkę Peach, aby pomóc królom pokonać Koopalingi i uratować królestwa. Zgaduję, że tutaj z lewej strony dotarliśmy właśnie z Grzybowego Królestwa do Grassland, czyli krainy trawy. Jest to pisane oddzielnie, natomiast razem pisane Grassland to z tego co wiem po prostu łąka, polana. Mamy w takim razie poziom pierwszy.
No możemy zauważyć, że hub jest trochę zmieniony. No oczywiście mamy dalej pokazany, który to jest świat, ile mamy żyć, ile mamy punktów, ile mamy monet, ile mamy czasu. Z kolei mamy też pokazane strzałeczki. Te strzałeczki pokazują nam, jak szybki jest Mario, jak bardzo jest rozpędzony. Im bardziej jest rozpędzony, tym bardziej się te strzałeczki napędzają. Jeżeli dojdą do tego P, to P wtedy się zaświeci i uzyskujemy maksymalną prędkość. Zdobyłem tutaj Super Leaf, czyli power-up, który zmienia Mario w Furasa, a także w Szopa Pracza. Możemy atakować ogonem i możemy powoli opadać, jednakże myślę, że najważniejsze jest to, że możemy latać, jeżeli właśnie się rozpędzimy do maksymalnej prędkości, co jest bardzo użyteczne. Tutaj mamy One Up, dziękuję bardzo. No i wypadałoby, myślę, znowu się rozpędzić, co? Tak. Tu z tego co wiem, możemy jeszcze przelecieć i znaleźć się w sekcji bonusowej. Mamy tutaj trójkę. Jako że jest to Super Mario Bros. trzy, to zakładam, że dlatego jest tutaj trójka. Ale mogę się mylić, być może ma jakieś inne, głębsze znaczenie. Możemy tutaj jeszcze sobie pójść. I Mario jest w stanie podnosić skorupę, jak widać. Nie tylko ją kopać. Jeżeli jednak skoczymy na nią od góry, to automatycznie ją kopniemy. I po pewnym czasie, z tego co wiem, tak, Kupa jak widać już zaczął się ruszać, próbował wyjść. Także musimy jednak na to uważać. Nie możemy go trzymać w nieskończoność, bo inaczej może się okazać, że nasza broń skieruje się przeciwko nam. No i tak oto zdobywamy też obrazek. No możemy w prawym dolnym rogu zobaczyć, że mamy miejsce na trzy obrazki. Jeżeli zdobędziemy te trzy same obrazki, to dostajemy dużo one-upów. Nawet jeżeli zdobędziemy różne obrazki, nie te same, to dostaniemy chociaż tego jednego one-upa. Więc nie musimy aż tak, myślę, zwracać na to uwagę, jeżeli nam na tym nie zależy. Pora na poziom drugi. Otóż to wygląda nieco inaczej. No generalnie różnorodność etapów Super Mario Bros. trzy jest ogromna i no, że tak powiem, nieładnie niszczy po prostu różnorodność etapów Super Mario Bros. jeden, gdzie praktycznie po paru światach już mamy to samo. No i tutaj mamy Piranha Planty, które już strzelają kulami ognia. Fire Piranha Planty. Z tego co wiem, były oryginalnie nazwane Venus Trap. No myślę, że nazwa Fire Piranha Plant trochę bardziej pasuje. Nie jestem pewien, czy go mogę pokonać. Dobrze. Oj, One Up przeleciał obok, ale udało się go zdobyć. Ja chciałbym jeszcze tam wejść. O, może coś takiego. O, jednak roślinka nie jest głupia. Widzi, że chce, chce ją wywabić i znowu jest. Ale dobra, udało się ją pokonać w ten sposób. Możemy wejść. I pozbierać trochę monet tutaj.
Pozbierajmy jeszcze tu. O! Chciałbym teraz skończyć ten etap, nie podnosząc żadnej monety. Mam tutaj siedemdziesiąt siedem monet i przedostatnia cyfra punktów jest siedem. Tutaj mamy nut bloki, które działają trochę jak trampolina Super Mario Bros. jeden. To oznacza, że jeżeli po prostu trzymamy klawisz skoku albo nic nie trzymamy, to Mario się odbija słabo, ale jeżeli naciśniemy klawisz skoku, będąc na takim nut bloku, to Mario dużo mocniej się odbija. No i był tam Starman, czyli power-up, który daje Mario tymczasową nietykalność. No i dobrze, w takim razie udało się skończyć poziom i mamy przedostatnią cyfrę siedem i siedemdziesiąt siedem monet. Jak widać, zaszła zmiana na mapie świata. Hammer Bros zmienił się w statek. Jeżeli mamy e, liczbę monet jedenaście albo wielowartość tego, czyli siedemdziesiąt siedem i przedostatnia cyfra e, na naszej właśnie tablicy punktów jest taka sama jak cyfra, którą mamy tutaj w monetach, to wtedy Hammer Bro na mapie świata zmienia się w stateczek, jednak jeszcze do niego nie możemy dojść. Możemy zagrać na mapach świata, jak widać, bonusowe gry. Ułóż obrazki i zdobądź nagrodę. Masz tylko jedną szansę. No i tutaj polega to na tym, że musimy ułożyć obrazek tak, żeby idealnie był obrazek na samym środku. No niestety tutaj nie ma miejsca na błędy, tak jak na przykład z tymi obrazkami, co zbierałem pod koniec etapów. Spróbujmy po prostu. Dobra, to tu jest grzybek. A no to to już <laughs> możemy po prostu olać. No jak widać, dwa obrazki na trzy ułożone, ale to już nie jest wystarczająco. Nic to. Będziemy mieli jeszcze sporo okazji, żeby zdobyć one-upy, myślę. A tutaj mamy Boomerang Bro. Myślę, że są mimo wszystko łatwiejszy niż Hammer Bro. Hmm. No i tutaj sobie trochę porozwalaliśmy, ale nie wybiliśmy tego, co najważniejsze, czyli Super Nut Blocka. Przy użyciu go dostajemy się do Coin Heaven. Było coś podobnego w Super Mario Bros. jeden, gdzie czasami w blokach mogliśmy znaleźć łodygę fasoli i po niej przejść do chmur. Tak jest też tutaj. Tylko tym razem musimy znaleźć taki właśnie pomarańczowy nut block, żeby móc dostać się do takiego tajnego i fajnego miejsca. No i też jest często one-up. Prawie pod koniec etapu, ale jeszcze nie tak całkiem. Generalnie możemy wrócić na początek poziomu i znowu sobie wybić tego nutblocka, ale z tego co wiem, monety się już nie odrodzą. To, co już zebraliśmy, jest nasze. Na dobre i na złe. E, kucnę sobie tutaj, żeby uniknąć O! Gra się popsuła czy coś. Nie no, myślę, że to jest sekret, który zna większość osób. Jeżeli kucniemy na białym bloku i poczekamy chwilę, przechodzimy za scenerię. No, zasłony podnosiły się na początku title screena, prawda? To można powiedzieć, że jest to swego rodzaju właśnie przejście za scenerię, że jest to sztuka teatralna. No i po prostu Mario złamał zasady i sobie za sztukę teatralną przeszedł. A po co to możemy zrobić? Możemy, jak widać, tutaj przejść. Jedno zagwizdanie tym gwizdkiem przyniesie cię do krainy oddalonej daleko stąd. No i dostajemy gwizdek, z tego co wiem, nawiązujący do serii The Legend of Zelda. Jednak opowiem, o co z nim chodzi za chwilkę może, przy etapie zamkowym. Podnieś pudełko. Jego zawartość pomoże ci na twojej drodze. Dostałem grzybka. No jak widać, mamy tutaj taki ekwipunek. Możemy nacisnąć klawisz na mapie świata i użyć przedmiotu. Dzięki temu możemy na przykład, jeżeli jest jakiś trudny poziom, jesteśmy tylko małe Mario, wybrać grzybka i wtedy stajemy się Super Mario i wejść do poziomu. Niektóre power-upy zadziałają tylko na czas tego poziomu, do którego wejdziemy, więc musimy wybrać mądrze w niektórych przypadkach. Pora na czwarty poziom. Poziom autoscrollowy, czyli kamera sama się przesuwa i my musimy w odpowiedni sposób się poruszać, żeby jednocześnie nie zostać zepchniętym z lewej strony, ale jednocześnie nie być za szybko i nie mieć gdzie pójść na prawo. Proszę. Hm, tutaj one-up do zdobycia. Musimy też uważać, bo jak widać kamera jest dość zdradliwa, pcha mnie dużo szybciej niż by się zdawało. Kamera pokazuje sporo, ale tak naprawdę miejsce, do którego możemy się udać, nie jest aż tak obszerne. No oczywiście one-up jest tu co niemiara. Uważamy na to oczywiście drewniane platformy. Jak tylko na nie staniemy, to spadają. Także musimy wybrać dobry moment, kiedy chcemy przejść. Jak widać. No na szczęście możemy kucać i skakać. To powinno być dość pomocne. No i tutaj mamy boomerang był, ale może go po prostu olejemy, co? No jak widać dostałem one-upa, mimo że nie zebrałem trzech tych samych obrazków, więc jest to plus. No i dzięki temu, że mamy mapę świata i nie mamy po prostu etapu po kolei, możemy sobie pozwolić na nieco inne granie niż zwykle. Czyli na przykład mógłbym tutaj od razu przejść do zamku, nie musiałbym przechodzić tych etapów na prawo. To jest taka bardzo przyjemna, otwarta struktura Super Mario Bros. trzy. Pora na fortecę. O ile Super Mario Bros. jeden forteca to był na zasadzie ten ostateczny poziom świata, tak tutaj są to raczej takie poziomy w środku.
A tutaj mamy stary dobry Fire Flower. Niestety nie mamy item storage z Super Mario Worlda, gdzie przechowujemy power up i go możemy sobie zrzucić w dowolnym momencie w etapie, tylko na mapie świata możemy niestety to zrobić, także wolałbym zachować listek. No mamy Podoboo, czy tam Lava Babu, myślę, że Lava Babu to bardziej pasująca nazwa, ale już jestem przyzwyczajony do Podoboo. No i mamy też Rotodisc, w sumie taka wariacja na temat Fireballu w Super Mario Bros. jeden. Powiedziałbym, że łatwiejsza, ponieważ tylko zewnętrzna część nas rani, ta co się kręci, Firebally to jednak sięgały dużo szerzej. No i tutaj Dry Bones, czyli nieumarły Koopa. W momencie, gdy go pokonamy, upada i po kilku sekundach się e, po prostu wskrzesza i znowu idzie. Możemy go jednak definitywnie pokonać na parę sposobów. Jeżeli tutaj podejdziemy i naciśniemy klawisz w górę, to dostajemy kolejny gwizdek. Generalnie na pewno większość graczy, albo każdy zna przejścia w Super Mario Bros. jeden, gdzie na przykład w jeden dwa możemy przejść w jaskini na prawo i przejść do świata czwartego na przykład od razu tajnym przejściem. Tutaj też mamy takie różne przejścia. Jeżeli użyjemy tego gwizdka, Mario zostanie przeniesiony do Warp Zone, który jest podpisany jako świat dziewiąty. I generalnie, jeżeli użyjemy parę gwizdków, możemy nawet od razu teleportować się do świata ósmego. Generalnie mamy w grze trzy gwizdki. Jednak trzeci gwizdek jest w świecie drugim. Generalnie w wersji na Famicoma był jeszcze czwarty gwizdek, ale to była, to był glitch, to nie był tak naprawdę taki gwizdek, co planowali twórcy, po prostu był to błąd gry i został naprawiony w dalszych wersjach Super Mario Bros. trzy. Bodajże w, w pierwszym etapie świata piątego dało się tak właśnie popsuć. Ale myślę, że trzy gwizdki nam wystarczą, co? No i zdobyliśmy one-upa. Generalnie z tego co wiem, power-up leci w przeciwnym kierunku niż w który patrzymy w momencie, gdy go wybijamy, czyli na przykład jak wybiję tutaj nade mną power-up i patrzę w lewo, to on poleci na prawo. No i analogicznie w drugą stronę to działa. No przy niektórych power-upach nie ma to znaczenia, przy, na przykład przy listku czy przy Fireflowerze, ale jednak takiego one-upa szkoda przegapić, prawda? Bo sobie gdzieś poleciał. No i tutaj jaskinie wyglądają ładniej, muszę przyznać. Super Mario Bros. trzy, tym ośmiobitowym N E S-owym, to bloki jaskiniowe mają taki jasno-niebieski, biały kolor. I też tło jest takie gwiazdkowe, wygląda to raczej jak jakaś zimowa jaskinia, co nie pasowało mi do Grasslandu, więc cieszę się, że zostało to zmienione. No i tym razem zdobywamy grzybka.
Dobrze, w takim razie... O, możemy też zauważyć, że tutaj jest blokada. Generalnie, jeżeli przejdziemy normalnie fortecę i pokonamy jej bossa, czyli Boom Booma, jednego ze sługusów Bowsera, to wtedy tutaj otwiera się to przejście. Chyba jest ono tylko po to, że jeżeli byśmy mieli game over, żeby mogli, żebyśmy mogli przejść tutaj od razu. Ponieważ jeżeli mamy game over, to zwykłe etapy się resetują, znowu musimy je przejść, ale forteca jest dalej zniszczona, jeżeli udało nam się ją zniszczyć. Myślę jednak, że Super Mario Bros. trzy ma na tyle dużo one-upów do zdobycia, że nie powinniśmy mieć większych problemów. No i mamy kolejny powietrzny poziom, bodajże to się nazywa Athletic. O, jak widać, jeżeli po prostu skoczymy na skorupę, to Mario ją od razu kopnie. Hmm, dziękuję za one-upa, bardzo dziękuję. Hmm, może jednak użyję tej platformy. Tu musimy obserwować te linki, bo po nich się platforma porusza. Znowu można powiedzieć, że tak właśnie przedstawienie teatralne, że jakieś określone linki są. W momencie, gdy te linki się skoczą, to platforma po prostu z nich zleci. Jeżeli linki mają między sobą te oto właśnie trybiki, no to na szczęście się tak nie stanie i będziemy mieli dużo łatwiej. O! <laughs> Ten Koopa mnie zaskoczył, ale udało się od niego nie oberwać. Bardzo się cieszę. Dobrze, tutaj mamy kolejny dom Toadów. Chyba dało się jakoś w nim zginąć, jeżeli w odpowiedni sposób skoczyliśmy i wypadliśmy poza mapę. No nie da się tutaj mieć e, time up, ponieważ jak widać czasu tutaj nie ma po prostu. Dostajemy Fire Flowera, bardzo miło. No i tak oto mamy stateczek. Normalnie mogliśmy zauważyć, że był Hammer Bro. Tym razem jednak zmieniliśmy Hammer Bro w specjalny poziom, gdzie mamy różne monety do zdobycia. No niestety, no wymaga to trochę określonych rzeczy. No właśnie musimy mieć wielowartość liczby jedenaście, jeśli chodzi o monety, zero się nie liczy. No i też skończyć etap tak, żeby przedostatnia cyfra punktów była taka sama jak cyfra monet. I generalnie, jeżeli jest taka sama, identyczna, to też w momencie, jak kończymy etap, to czas, który mamy, to musi być parzysty. Możemy zawsze zrobić, żeby był nieparzysty, jeżeli brakuje nam pięćdziesięciu punktów, żeby się zgadzały te punkty. No myślę, że to nawiązanie do Super Mario The Lost Levels, tam jednak to było łatwiejsze, bo tam e, była wielowartość liczby monet jedenaście też, ale chyba zero się też liczyło i wystarczyło, żeby ostatnia cyfra czasu była taka sama jak cyfra monet. E, tutaj jeszcze one-up do zdobycia. I zamiast Hammer Bro mamy dwa Boomerang Bro.
A. Widzę, że gra traktuje bumerangi jako przeciwników i nie pokaże nam skrzynki, dopóki wszystkie bumerangi nie znikną już po pokonaniu przeciwników. Jeżeli przegramy ten poziom, a możemy go przegrać, jak damy się zgnieść na statku albo zabiją nas Boomerang Bro, to zmienia się z powrotem w Hammer Bro, z tego co wiem. Możemy też jeszcze raz tymi warunkami, co mówiłem wcześniej, skoń-, ze skończeniem etapu przejść i wtedy statek zmieni się z powrotem w Bro, ale raczej nie chcemy tego zrobić, myślę. Ponieważ statek pełen monet jest więcej warty. O, to okropne! Król został przeistoczony! Proszę, znajdź magiczną różdżkę, więc możemy go zmienić z powrotem. Król został zmieniony w ko-, zmieniony w Kobrata, czyli przeciwnika z Super Mario Bros. dwa. W nesowym oryginale bodajże był zmieniony w psa, natomiast grafiki są teraz inne w wersji szesnastobitowej. Wydaje mi się, że po prostu taki na przykład pies wydawał się zbyt taki podstawowy jak na świat Mario, pełen tych nietypowych przeciwników i stworzeń, dlatego właśnie zmienili grafiki. No i by się zdawać mogło, że będzie jakiś zamek do przejścia, jak w Super Mario Bros. jeden, ale nie, mamy Airship, czyli statek powietrzny pełen niebezpieczeństw. Tutaj grafika wygląda dużo lepiej niż w wersji na N E S-a. No wiadomo, szesnaście bitów versus osiem bitów, jednakże chodzi o to, że w wersji na N E S-a tło było po prostu takie jasno-niebieskie, bez niczego innego, co wyglądało trochę dziwnie, bo takie było strasznie jasne, a niby Airship taki mroczny. Z kolei tutaj mamy takie mroczne tło i co jakiś czas też strzelają pioruny, wygląda to znacznie lepiej. No mamy cannonballe, które strzelają właśnie kulami armatnimi. No i też znane i nielubiane Bill Blastery, czy tam Turtle Cannony, które strzelają bullet billami. Musimy też uważać, bo jak widać statek co jakiś czas kołysze się na górę i na dół i też to wpływa na to, jak te bullet bille polecą. Czasami lecą one inaczej, niż by się nam zdawało. Pora w takim razie na pierwszego oponenta, czyli Larry'ego Koopę. Pierwszego Koopalinga. Jest to najmłodszy Koopaling. Wyróżnia go jego niebieska grzywa, którą bardzo lubi czesać. I generalnie podobno nawiązuje jego nazwa do Larry'ego Mullen juniora, czyli perkusisty zespołu U dwa, aczkolwiek ten sam, ta sama osoba, która powiedziała, że tak było, czyli osoba z zespołu amerykańskiego Nintendo, która wymyślała nazwy Koopalingów, mówiła, że jednak tak nie było, więc nikt nie wie ostatecznie. Och, dzięki Bogu! Jestem znowu, powróciłem do swojej starej z połowy. Dziękuję ci bardzo, proszę, masz tu list od księżniczki. Pozdrowienia! Jeśli zobaczysz jakieś duchy, uważaj.
Będą cię ścigały, jeżeli się obrócisz. Załączyłam klejnot, który pomoże cię obronić. Księżniczka Toadstool. O, jak widać, księżniczka Peach nie została porwana jej. Natomiast jest siedem Koopalingów, a siaty mie- siatów mieliśmy osiem w Super Mario Bros. jeden, więc można przeczuwać, że coś jest tutaj nie tak. No i dostajemy od niej power-up e, P-Wing, który sprawi, że dostajemy możliwość nieograniczonego latania przez jeden poziom, do którego wejdziemy. No wciąż mo- oczywiście możemy oberwać albo zmienić na jakiś inny power-up i to stracić. I tutaj generalnie grała muzyka przy tym liście. W wersji N E S-owej bodajże nie grała muzyka, tylko była taka cisza. No i świat pierwszy za nami. Kolejny będzie świat drugi, świat pustynny, ale to będzie na kolejny odcinek. Tu już jak widać ten świat jest dużo bardziej rozbudowany. Generalnie im dalej w las, tym te mapy świata będą bardziej rozbudowane i dłuższe. Ale świat pierwszy wciąż stanowił dobry wstęp do tego, co nadejdzie dalej. No dobrze, w takim razie to ja zapiszę. I jeszcze mogę zrobić save state, bo czemu nie? Żebym nie musieć wczytywać tak tego. No niestety w wersji na N E S-a nie było zapisu, a Super Mario Bros. trzy to jest dość długa gra. Szkoda. No i co tam? Mogę sobie popatrzeć na gwizdki, o jak widać. No nie chcę ich używać, ponieważ jeżeli ich użyję i przejdę od razu do świata ósmego, to wtedy kto uratuje tych wszystkich królów, nie? No trzeba to zrobić, prawda? No, czy coś. Tak czy inaczej, to byłoby na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam was bardzo gorąco. Trzymajcie się. Cześć!